Kurwa zderzaka mi dotyka. zero dziewięć czterysta osiemdziesiąt siedem. Skurwysyńskie kurwa pety jebane. Kurwa jedzie za takim samym cweluchem kurwa jak on jest. Jebane kurwa śmiecie. K H K H dwadzieścia trzy E P J. Na Bałtyku lody, lody. C W trzydzieści pięć. zero sześć sto pięć T K pięćset dziewięćdziesiąt A M. Cweluk celuje sześć dziewięć Y R. Stał bez mała. Widziałem. I tak kurwa cweluchy celują. pięćset cztery sześć F T K I. Baranie jaja chyba się rozhuśtały. jeden osiem Y M. Co to kurwa cweluchów nie ma? Ja pierdolę, co te kurwy? Do domu cweluchy srebrnym Fiatem. sto trzydzieści dziewięć.